Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony wasza ulubiona brudna małpa w internecie i to jest coś nowego na moim kanale. Coś, co pomoże mi utrzymywać regularność w nagrywaniu filmów, mianowicie filmy z gier, ponieważ są one bardzo proste do nagrania, nie muszę się głowić filozoficznie nad nimi tyle czasu, co nad vlogami. I mam bardzo dużo do powiedzenia w tym temacie i dzisiaj sobie zagramy w Tony'ego Hawka American Wasteland na GameCube'ie. Jest to streamowane z konsoli. Mam taki specjalny Easy Cup i tutaj mam też gierkę Tony Hawk American Wasteland. Oczywiście oryginalna. Nie będę się chwalił tutaj w żadnym wypadku tym, że piracę jakiejkolwiek gry, co mi się zdarza. No i zagramy sobie w tę grę. Opowiem wam troszeczkę o niej, o moich wspomnieniach z nią związanych i pogramy sobie, pomówię, co tam u mnie, co będzie na kanale, czego nie będzie na kanale i jak to sobie widzę wszystko. Zrobimy sobie najpierw skatera. Mam naszego skatera. Zapiszmy go. I teraz pewnie zobaczymy moje stare zapisy. Tak, nie, tylko skater. Dobra, create new. Nie będzie Skater 4, nie chce mi się przedłużać. I możemy przejść do głównej części zabawy, czyli do samej rozgrywki. Zagramy sobie w Classic Mode, nie we Free Skate'cie, ale w Classic Mode, ponieważ nigdy nie radziłem sobie w tym, no bo byłem bachorem, tak? Natomiast teraz spróbuję swoich sił tutaj. Zawsze wolałem fabułę, tak? Ale fabułę kończyłem, więc nie będę się w nią bawił. Pewnie się zapytacie mnie, co sądzę o skate'cie. Skate'cie grze, tak? Skate 2.3. Spoko, fajnie, no ale no jednak no, grab, flip, over the red carpet i ollie przez 5 barierek, dobra. Najpierw zjadamy skate'a. Co sądzę? No w sumie gówno sądzę, bo nie grałem za bardzo, za długo. Grałem tylko w demo na Xboxie i... Aj, krucji. Grałem tylko w demo na Xboxie. No i osobiście jako taki kurwa staroszkolny ziomal preferuję Tony'ego Hawka, tak? Nie uważam, że może być coś lepszy niż Tony. Kurwa. Natomiast szanuję ludzi, którzy o, skate fajnie realistyczny. Ja jestem fanem tych absurdalnych trików, chorych kombosów i skoków na 3 metry. No, w tym się odnajduję bardziej, bo jakoś nigdy mnie nie jarało te skate'y i te gleby wszystkie i dobra. Tak w każdym razie wiem, że tego tak nie zrobię, więc muszę to zrobić jakoś inaczej. Zapytacie się też, Olek, małpo, czemu tak pierdolisz od rzeczy? Dlaczego to robisz? Może Może jednak daj sobie spokój, nie rób takich filmów. Ja robiłem kiedyś let's playa, także tu się nie przejmujcie. Tylko z własnego doświadczenia wiem, że to wymaga takiego obycia się i takiej trochę samodyscypliny, żeby nie pierdolić od rzeczy i takiego ogarnięcia się wewnętrznego. No to nie jest proste i będę się starał jakby to w sobie odzyskać, bo kiedyś robiłem takie nawet przyzwoite filmy, tylko to miałem wtedy, nie wiem, kurwa, mało, mało lat. I to nie było też zbyt profesjonalne. Moje odzywki w takowych filmach też nie były zbyt profesjonalne, no i generalnie to próbuję swoich sił w tym od nowa. Dobra, zróbmy tego jebanego kombosa, bo teraz należy patrzeć na mnie i myśleć, kurwa, co za noob nie umie w to grać. Kurwa mać. Przepraszam. Tam. Kurwa, rób tego manuala. Kurwa. No kurwa, rób tego manuala, śmieciu. Teraz zrobię? Nie złapał B, no ja pierdolę. Tak? Kurwa! Ta gra mnie nie lubi. I to tak w chuj mnie nie lubi. No. Z moją nerwicą zaraz pewnie będę musiał wziąć jakiś walusy, czy coś, czy inny ten. Czy inny środek kurwa mać! Retry Rebel. Będziemy próbować do skutku. Natomiast najpierw zbieramy skate'a. No świetnie, że tu tak, ale może byś tak na lewą krawędź wskoczył, bardzo cię proszę. Tak, ale na lewą prosiłem, na lewą, na lewą, na lewą. Kurwa! Tak! Udało się. Gdzie jest A? Teraz gdzie jest A? Tu jest A. Ska. Teraz ty. Teraz tylko ty. Gdzie jest ty? Gdzieś tutaj, z tego co pamiętam, gdzieś tutaj było ty. Gdzie jest ty? Tu jest ty. Tak. Ska, ty i teraz tylko E. Teraz zdobyć E. I mamy tak dużo za sobą. A ja to jest kółko, tak? Zrobiłem. Czyli E musi być gdzieś tam. No ale E. Ale gdzie jest E? Krucji.
Ale no. Czemu? Jest! Tak. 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 Czy nie wiem, czy ja z tego zrobię let's play jakikolwiek. Tak! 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 Boże! Próbujemy jeszcze coś zdziałać. Jakie mamy goals? Relationship goals. Over the red carpet. Dobra. To trzeba zrobić. Czekajcie. Hard flipa. Dobra. Nie, nie chciałem kickflipa. Chciałem hard flipa. Czyli bardziej nie impossible. Udało się. Dobrze. Co my tu jeszcze mamy w goals? Spróbujemy zrobić indie nad fontanną. No oczywiście zrobiłem melona, jak mi zaliczyło gapa. Natomiast... O, a teraz mi nie zaliczyło. Świetnie. O, i oczywiście zrobiłem melona, tak? Bo nie potrafię zaliczyć, że mam gałką skręcić w... Nie Madonna, kurwa. No a teraz oczywiście nie mogło mi zaliczyć tego, że przeskoczyłem nad jebaną fontanną. Super gra. O, udało się, świetnie. Kurwa. Jest już 20 godzina. A ja powinienem zaraz kłaść się spać. Kurwa. Hech. Kurwa. Czemu nie robił high score'a? Proscore. 50 tysięcy punktów. Tak, było. Kurwa. Ja pierdolę. To nie jest śmieszne.
Bang! A, że ten score na górze. <laughs> Aha, ja myślałem, że to combo miało być. Aha, no dobra, view goals. Zostało mi przeskoczenie tych pięciu cholernych barierek i sekretna taśma. No to retry level. Skaczemy. Raz. Ustawmy się. Dobra, dwa. Ależ mnie ta gra będzie wkurwiać, Boże. Właśnie, nie mam pojęcia, czy robić z tego let's play, czy serię gameplayu, czy po prostu zostawić to tak, jak jest. Dobra, mam trzecią barierkę. Szukajmy więc barierki numer 4, która nie ma pojęcia, gdzie jest. Znaczy, ja myślę, że już sobie odpuszczę, bo już nie mam siły dzisiaj na granie. Zrobię to kiedy indziej. Odblokowaliśmy nowy level. Jak świetnie. Yes, I want to save my progress now. Świetnie, dobra, dobra, dobra. Skater 5. Done. Dobra, odblokowaliśmy nowy level. Nie zaliczyliśmy wszystkiego, ale... Au, moje uszka. Nie zaliczyliśmy wszystkiego, ale mamy już chyba Change Area i jest Santa Cruz, dokładnie tak. To może być bardzo fajna mapka. Tymczasem dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że ja to zmontuję w jakiś fajny sposób. Nie zrobię wam czapek z głów, ale zapraszam was na wszystkie linki w opisie, społecznościowe rzeczy. Czapki z głów, metafizycznie i pokój.